Witam Was na kanale Kobieta z Ogrodem z mojego przepięknego ogrodu z tym ślicznym rododendronem. Zapraszam na dostawę, a w związku z tym, że niedługo będzie Dzień Matki, dlatego rośliny, które Wam pokażę, możecie wykorzystać też na prezent. Oczywiście pokażę Wam kawałek ogrodu. Tak jak już Wam wspomniałam, zbliża się Dzień Matki, czyli warto się zaopatrzyć w jakąś roślinę dla mamy. Pierwszą roślinę, którą Wam chciałam zaproponować, to jest kroton. Na, te, na pewno Wasze mamy będą ją e, znały, ponieważ jest to taka roślinka, która gości już w naszych domach bardzo, bardzo długo. Zresztą tak jak tutaj begonia maculata, która jest wcześniej. Begonie e, mamy na pewno bardzo lubią i kochają, ale możecie też kupić oczywiście sobie, nie musicie przecież od razu kupować mamie. E, ta roślina rośnie na bardzo dużą i na razie tak ma pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu centymetrów, ale na pewno wyrośnie większa. Pochodzi z Malezji, Indonezji, Australii i wysp Oceanu Spokojnego. Także Ona sobie tam rośnie w takim środowisku, że może być w cieniu, nie musi właśnie stać centralnie na słońcu. Nie lubi, jak się ją polewa po liściach, natomiast podłoże może być takie lekko wilgotne, ale podlać możecie dopiero wtedy, jak ta górna warstwa, warstwa podłoża przeschnie. I w związku z tym, że jest wiosna, czyli już zaczynamy ją nawozić. Ja zawsze proponuję humusy, ewentualnie biogardenę, którą mam tak samo w sklepie i Wam bardzo polecam. No i tutaj Wam właśnie pokazuję te dwa mniejsze okazy, żebyście sobie porównali, czym się różni mniejszy od większego. Oczywiście na Dzień Matki musicie mieć jakieś super fajne doniczki, więc takie doniczki, które ja Wam proponuję, są właśnie takie ceramiczne, ale takie złocone, takie ciemne, brązowe złoto, czyli elegancka taka doniczka na prezent, bardzo fajna. Oczywiście mam dość dużo różnych doniczek w sklepie, ale to musicie sobie już wybrać na stronie sklepu. Teraz chciałam Wam pokazać właśnie te, które są w tych ósemeczkach wsadzone do jedenastek i duża roślina. Tak wygląda, no przepiękne. I begonia maculata. Dzisiaj Wam pokażę tylko tą begonię maculatę, ponieważ o begoniach był ostatni film, więc żebym nie mówiła tak jak ja to mówię, tego samego w to samo, zapraszam bardzo serdecznie Was do oglądania poprzedniego filmu, gdzie pokazywałam inne begonie. A dzisiaj skupimy się na makulacie, ponieważ jest super fajna i piękna na prezent dla mamy. Jest też dość pokaźnych rozmiarów, bo sięga ta duża siedemdziesiąt centymetrów, czyli spokojnie możecie na prezent taką begonię mamie uszykować. Pochodzi z Brazylii, jest łatwa w uprawie i tak jak widzicie, liście ma ciemnozielone, takie srebrne kropki, a od spodu ciemno-bordowo-czerwone. Temperaturę taką, wiecie, dwadzieścia dwa w lecie, dwadzieścia pięć stopni. Stanowisko słoneczne wpływa na jej ubarwienie, czyli nie można jej postawić na parapecie, żeby słońce ją paliło. Ja mam na parapecie, ale od strony takiej północnej, ale mam też małe egzemplarze, które sobie tam rosną, więc tylko dlatego je tam postawiłam, żeby je podpędzić, żeby urosły szybciej. Natomiast już takie ładne okazy, no strach postawić, bo szkoda, jak słońce ją spali.
Podłoże lekkie przepuszczane, troszeczkę kwaśne przez dodanie torfu. I podlewamy tak, żeby begonie zawsze miały takie lekko wilgotne podłoże. Prześliczne. I jeżeli chodzi o rozmnażanie begonii, to możecie oderwać taki duży liść, położyć go na podłożu, naciąć nerw główny, przycisnąć kamyczkiem, spinaczem, drucikiem, czym chcecie, aby go po prostu przymocować do podłoża, delikatnie zwilżyć. Możecie też no, obciąć kawałek i wsadzić do wody, ona się szybko ukorzy. No i następną roślinką, jaką chciałam Wam pokazać, jest trzykrotka. Też bardzo znana i lubiana w każdym domu, kocha ją na pewno każda mama. Ona pochodzi z Ameryki Środkowej i Południowej, też jest bardzo łatwa w uprawie. Pędy mogą dorosnąć do metra, czyli jest bardzo fajna do donic takich zwisających, do makram przede wszystkim. Czyli jeżeli chcemy mieć tak nowocześnie w domu, to bardzo fajnie na jakichś takich gałęziach z lasu, ze spaceru, które możemy sobie przynieść, które gdzieś tam leżą, zawsze takie wielkie, duże gałęzie. Po delikatnym oczyszczeniu papierem ściernym możemy po prostu powiesić na nich jedną makramę, dwie, trzy, w zależności od Waszego gustu, od Waszych upodobań i wsadzić tam takie trzykrotki. Jeżeli wsadzimy właśnie takie różne rodzaje, zaraz Wam pokażę, jak ja wsadziłam wszystkie rodzaje do jednej doniczki i one się po prostu tak przeplatają kolorami, no coś pięknego. Bardzo Wam ją polecam, natomiast jest jeden szczegół. Nie wolno za żadne skarby podlać jej po wierzchu. Nie możecie polać po tej trzykrotce, bo od razu Wam te liście się zesuszą. Musicie taką trzykrotkę wyrzucić. Musicie zawsze ją wsadzić do osłonki i wlewać wodę do osłonki, yy, albo po prostu ją wyciągać i wsadzać do miski z wodą, niech ona się napije. I druga ważna rzecz, jeżeli chodzi o trzykrotki, to taka. Tutaj Wam pokażę tą, co ja sobie wymyśliłam. I tutaj właśnie Wam pokazuję tą moją, jaka ona jest po prostu piękna. I jest to właśnie trzykrotka, którą ja sobie z malutkich sadzonek zrobiłam sama. Wystarczy odciąć taki pęd, oberwać, ułamać, wsadzić do wody. Za dwa trzy tygodnie już macie korzenie.
Wystarczy taki pęd też wsadzić do podłoża i ona od razu się Wam ukorzeni i będzie pięknie rosła. Mało tego, jeszcze na dokładkę, jeżeli ona sama się tam wije, wije, wije i obkręci, to tam, gdzie jest dotknięta do ziemi, i tak się Wam ukorzeni i sama się Wam zagęści. Oczywiście pamiętajcie, żeby tak raz w tygodniu w lecie ją podlać, w zależności też od ilości liści. Jak jest malutka, to nie pije aż tyle wody, ale jak jest większa, to wiadomo, że potrzebuje więcej wody. I im bliżej okna stoi, tym więcej liści będzie Wam wypuszczała i będzie trzeba ją częściej podlać, a im dalej, tym mniej. Jak ja już tutaj przyszłam w ten kącik, to oczywiście Monstera Pinnatipartita. O monsterach był przedostatni film, więc żebym też się nie powtarzała i Wam cały czas nie mówiła i nie pokazywała tych samych roślin, bardzo serdecznie Was zapraszam na film o monsterach, czyli tam następny od końca, gdzie dokładnie poświęcam właśnie ten film monsterom, ale też Was zapraszam na Instagrama i na TikToka, na Facebooka, wszędzie na Kobieta z Ogrodem, gdzie ja codziennie robię relacje, co się dzieje u tych roślin, jakie kupuję, jak przesadzam. Jeżeli tylko macie jakieś pytania, to zawsze możecie tam się mnie zapytać, coś tam do mnie napisać. Ja Wam chętnie odpowiem. No i wiadomo, że taki film na YouTube to jest długi, on się długo wgrywa, ja go muszę montować. Natomiast to są takie szybkie filmiki do pooglądania na co dzień, także bardzo serdecznie Was zapraszam. A jeżeli chodzi o tą monsterę, jest to monstera pochodząca z lasów tropikalnych, równikowych. Ma takie sercowate liście i im te liście są mniejsze, tym są właśnie takie bardziej całe, a im większe, tym bardziej są porwane i poszarpane. I tym się różni od delicjozy, jeżeli de-, delicjozy dochodzą do jakiegoś tam momentu, a tutaj dokładnie dochodzą do samego nerwu głównego. Także zaraz Wam pokażę na zbliżeniu liścia. I jeżeli chodzi o tą roślinę z kolei, no to najważniejsze jest, i wszędzie to piszę, że musicie ją kupić kurierem, bo te pędy są tak strasznie długie, że no o paczkomacie to nawet nie ma o czym mówić. Zresztą ja Wam chyba kiedyś zrobię taki filmik, jak się wkłada rośliny do paczkomatu i tak naprawdę, jeżeli sobie pomyślicie, że ja muszę owinąć kartonem, to sobie teraz wyobraźcie, no gdzie do takiego paczkomatu wsadzić y, taką roślinę jeszcze owiniętą kartonem do pudełka, nie ma opcji, nie ma szans. Wy zawsze kupujecie paczkomat A, który jest na koperty, gdzie ja mam roślinę C i myślę, jak ją wsadzić. Także no, kiedyś Wam muszę zrobić właśnie o tym filmik, o co chodzi z tym paczkomatem.
Temperaturę do wzrostu tak lubi dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć stopni, czyli akurat teraz w sam raz już się zrobiło ciepło, będzie im dobrze. Stanowisko półcieniste, czyli nie stawiacie jej na oknie, bo spali słońce jej liście. Tylko wiadomo, że jak roślina jest z lasów tropikalnych, to ona rośnie sobie w cieniu, gdzieś tam tego słoneczka sobie łapie, ale to musi być światło rozproszone. I podłoże lekko przepuszczane, trochę kwaśne. Ja Wam tutaj proponuję, żebyście oczywiście zakupili podłoże u mnie w sklepie, bo ono będzie odpowiednie do takiej monstery, będzie miało tam w sobie wszystkie elementy. I to jest właśnie taki liść, że Wam powiedziałam, że on pęka do nerwu głównego aż. I im będzie większy, to tych pęknięć będzie więcej, bo te liście będą bardzo, bardzo ogromne, przeogromne. Jeżeli chodzi o podłoże, jeżeli nie chcecie mojego podłoża, to pamiętajcie, musicie tam wrzucić wszystko. I torf, i włókno kokosowe, chipsy kokosowe, wermikulit, perlit, keramzyt, co się tylko uda. I następną roślinę, którą Wam polecam do kupienia, to jest Calathea orbifolia. Jest rośliną tropikalną pochodzącą z Ameryki, Meksyku, Argentyny i jest łatwa w uprawie. Jedno co lubi, to lubi mieć po prostu mokre podłoże i półcieniste, em, takie właśnie miejsce, w którym będzie sobie stała. I powiem Wam, że to jest moja ulubiona kalatea, ponieważ te inne, jak nie mają odpowiedniego nawilżenia, czyli gdzieś koło nich nie stoi nawilżacz powietrza, to lubią suszyć sobie liście, natomiast ona może sobie stać i nic jej się nie stanie. Dlatego ja ją mam zawsze w sklepie i ja ją Wam polecam, szczególnie dla tych początkujących e, roślinomaniaków. <laughs> Tutaj też piszę w książkach, jeżeli o nią chodzi, żeby ją podlewać e, miękką wodą, o taką jakąś, nie wiem, ugotowaną. Ja uważam, że po prostu, jeżeli się boi, ja podlewam normalnie, tylko że ja mam dobrą wodę, ale jeżeli się boicie, to weźcie ją, wlejcie tą wodę po prostu do dafi. Niech ten chlor y, się po prostu tam zneutralizuje i taką z dafi podlejcie. Bardzo tanie są takie właśnie plastikowe pojemniki i te wkłady też są bardzo tanie, starczają na długo, także możecie po prostu taką samą wodą, jaką macie do picia, po prostu ją podlać. Jeżeli się boicie oczywiście, taką szklaną. I już możecie je nawozić. Tak, co czternaście dni na przykład.
I jak już wiecie, Syngonium Erythrophyllum Red Arrow jest moje ulubione syngonium. Jak też wiecie, mam tych syngoniów strasznie dużo, całe pomieszczenie, szczególnie tych malutkich. Nakupiłam po prostu pełno tych tacek, ale o tamtych też już były filmiki i one są malutkie i sobie tam rosną. Wracając do tego Dnia Matki, który się zbliża, no fajnie dać mamie coś, co już jest większe, fajniejsze. I tak jak ta begonia właśnie ma takie bordowe liście od spodu, tak samo to syngonium. Pierwsze listki te malutkie, jak widzicie, są jasnozielone, później są ciemnozielone i bordowe od spodu. Przepiękne, takie ma zwisające już pędy. Jest to roślina kolekcjonerska pochodząca z Ameryki Południowej. Jest bardzo łatwa w uprawie. Tylko pamiętajcie, że te pędy mogą mieć tak <laughs> nawet no, no pół metra, metr, w zależności jak będziecie uprawiać daną roślinę. Tak samo możecie ją właśnie mieć w makramie powieszoną albo gdzieś postawioną na półce, niech sobie wisi spokojnie. Stanowisko słoneczne. No, syngonia tak lubią takie światło rozproszone. I co ważne, syngonium lubi, tak jak begonia, takie mieć wilgotne podłoże, takie, żeby nie Wam nie przeschło do końca. Nawożenie oczywiście humusami. No i następna roślinka. Dawno jej u mnie nie było, czyli już jest jakaś nowość. Platycerium, czyli łosie rogi. Jest to roślina, która pochodzi z lasów tropikalnych Ameryki Południowej, Afryki Południowo-Wschodniej Azji, Australii i Nowej Gwinei. Jest bardzo łatwa w uprawie, bo ona potrzebuje takie podłoże do sukulentów, takie wiecie, lekkie, przepuszczalne, z perlitem. Na dno oczywiście dobrze było, gdybyście jej dali keramzyt. Jest to roślina, którą podlewamy rzadko, ale obficie. Czyli ona nie stoi w takim mokrym podłożu, tylko raz na jakiś czas po prostu ją musicie podlać. No i w lecie też możecie ją nawozić, czyli to podlanie może być na przykład właśnie z humusem. Także wiecie, taka nowość. Tutaj też przy okazji pokazuję Wam Hoję Kerrii, czyli roślinkę pochodzącą z Azji, która jest serduszkiem. Także wracając do Dnia Matki, który gdzieś tam będzie, możecie już wcześniej się zaopatrzyć w roślinkę. Jeżeli nie chcecie takiej dużej, wielkiej, a chcecie mamie po prostu dać symboliczną roślinkę, to takie serduszko jest bardzo wymowne, bardzo takie milutkie.
Tu musicie pamiętać, żeby podłoże miała taka hoja przepuszczalne. One bardzo lubią ciasne doniczki i nie lubią przesadzania, czyli jak ją raz przesadzicie, to tam ją się zostawcie, albo tą tak jak teraz jest, bo ona jest w bardzo dobrym, widzę, podłożu, takim specjalnym, e, tam zapakowana i ma fajny korzonek, także może po prostu ją kupcie i na razie ją zostawcie, jej już nie przesadzajcie. Nie lubi być podlewana, przelewana i nie lubi stać w mokrym, także delikatnie, jak już tak by będziecie wiedzieć, że już tam <laughs> strasznie ma sucho i dawno żeście podlewali, to ją tam troszeczkę podlejcie. Tu mam dla Was też Sanseverię Samurai. Oczywiście Sanseverii mam bardzo dużo. Możecie sobie na stronie poczytać. Sanseverię potrzebujecie mieć w domu, ponieważ one oczyszczają pomieszczenia z toksyn. Także dają Wam czyste powietrze. Im więcej ich będziecie mieć w domu, tym bardziej będziecie zdrowi. Teraz jeszcze w okresie jakichś tam pyłków, pylenia i uczuleń, dobrze mieć w pokoju, gdzie śpicie, gdzie przebywacie, sansewerię. Jest ich tak wiele rodzajów, że możecie sobie je ustawić na przykład w takich samych doniczkach różne sansewerie sobie postawić i stworzyć taką kolekcję, coś pięknego, a one będą się odwdzięczać Wam i dbać o Wasze zdrowie. A ta jest taka super fajna na prezencik, bo jest w szósteczce, ma dziesięć centymetrów, licząc zawsze od blatu, zawsze liczymy od blatu wysokość, tak jest przyjęte u ogrodników, że tak się liczy. Stanowisko półcieniste, nie potrzebuje w ogóle słońca dziennego, także gdzie ją się nie postawi, tam jej będzie dobrze. Tylko musicie pamiętać, żeby raz na jakiś czas po prostu ją podlać. Scindapsus pictus argyreus. Oczywiście do Scindapsusów zapraszam na stronę. Są to rośliny z Afryki, Azji i Australii. Ja je kocham, po prostu nie mogę bez nich żyć. Ale w każdym filmiku o nich mówię, więc już sobie odpuszczę po prostu omawianie ich i wychwalanie, jak ich strasznie kocham i jakie są piękne. Sami widzicie po prostu sercowate listki ze srebrnymi takimi wzorkami. Też oczyszczają powietrze ze szkodliwych substancji, dlatego teraz o nich Wam mówię.
A jeżeli mam powiedzieć coś o nich szybko, w jednym zdaniu, stanowisko jasne, rozproszone albo półcieniste, nie potrzebują światła e, takiego właśnie dziennego, jasnego i podłoże próchnicze, przypuszczalne, z dużą ilością perlitu, keramzyt na spód jako drenaż i roślinka da sobie radę, a nie lubi, kiedy nie lubi być przelewana. Jeżeli widzicie, że już jest takie podłoże suchawe, to wtedy po prostu możecie ją podlać. Czyli nie podlewamy ją tak na pałę, jak to się mówi, tylko sprawdzamy, o, już jest sucha, to teraz ją podlejemy. Jest tak piękna i kochana, że na pewno o niej nie zapomnicie. Ostatnią roślinką, jaką chciałam Wam dzisiaj pokazać, żeby nie przeciągać tego filmu, żeby nie był za długi, jest to Epipremnum pinnatum Marble Planet, czyli Monstera Peru. Pod taką nazwą jest znana. Pokazywałam Wam Pinnatipartita, więc teraz Wam dlatego pokazuję Monsterę Peru, czyli bardzo podobna, bardzo podobnie się uprawia, natomiast mniej, mniejsza, tańsza i te pędy i tak sięgają pięciu metrów i tak się będą właśnie tak Wam rozwarstwiać i być bardzo duże, takie pnącze z takimi dużymi, poszarpanymi liśćmi, więc jeżeli nie chcecie kupować sobie od razu tej Pinnatipartity, to proponuję taką właśnie malutką. Stanowisko takie półcieniste, podłoże lekkie przepuszczalne i, i ja sugeruję Wam podłoże do Monster, czyli najlepiej, żebyście kupili u mnie w sklepie podłoże do Monstery, a jeżeli nie chcecie kupować u mnie w sklepie, wsypcie tam wszystko. I perlit, i wermikulit, i keramzyt, yy, co tam jeszcze, chipsy kokosowe, włókno kokosowe, żeby była tak mniej więcej jak Monstera. I będzie Wam bardzo długo rosła. I pamiętajcie, monstery nie lubią stać w takim mokrym podłożu. One lubią tak troszeczkę przeschnąć i wtedy dopiero, żebyście je podlewali. Także to z roślin chyba na dzisiaj tyle. Myślę, że zaciekawiłam Was troszeczkę w tym filmie i z tą oto kosiarką do trawy, inaczej zwaną kozą domową, do wyrywania trawy w ogródku. Zapraszam Was serdecznie na następny odcinek. Do zobaczenia, pa pa!